Hej, cześć, siemano moi drodzy, z tej strony Patryk45, PatrykGaming i dziś na naszych ekranach gości gra Puddle. Czy jakoś tak, nie wiem jak się do końca to wymawia. Zakupiłem sobie tą grę na Steamie i bardzo mnie zaciekawiła, bardzo mi się podoba jej oprawa graficzna i dziś postaram się wam ją co nieco przedstawić i oczywiście sobie pogramy. Więc bez przeciągania zaczynamy grę. Pierwszy raz tą grę zobaczyłem na live'ie u Blowa. Bardzo mi się spodobała i postanowiłem ją od razu zakupić. Przeszedłem już sobie kilka poziomów. Tak, i zapewne się zapytacie dlaczego. Dlatego, że nagrywałem już to poprzednio, lecz przez przypadek usunęły mi się wszystkie materiały. Więc zaczynamy pierwszy etap gry. I myślę, że zaciekawi Was również ta gra i nie zapomnijcie oczywiście ocenić tego filmu pozytywnie, co bardzo, bardzo zmotywuje mnie do dalszej pracy. Więc kliknijcie kciuk w górę poniżej, będę wdzięczny. Dobra, zaczynamy. I jak widzicie, mam tutaj sobie taki kubeczek z kolą, mi się to wydaje, że to jest kola czy coś takiego. I sterując klawiszami naszej klawiatury, musieliśmy to wylać, żeby móc sobie posterować troszeczkę tą właśnie wodą. Czy co to jest? Tą cieczą po prostu. Tak. I tutaj mamy różne takie fajne, zwariowane rurki, nie rurki. I musimy po prostu sobie tą wodą tak poruszać. Wodą, no nie wiadomo czym tak poruszać, żeby dotarło tego jak najwięcej do mety, gdzie będą nam za to przyznane punkty. Nie zawsze udaje się to zrobić fajnie w 100%, ale proszę bardzo, już mi coś tam uciekło. I szybciutko do następnego etapu. A jeszcze czekamy, aż nam tu wszystko zliczy. Następny etap. Nie jest to wcale takie łatwe, takie kierowanie tym wszystkim. Nie, to nie jest wcale takie łatwe, naprawdę. Dobra. Odpalił nam się kolejny etap. Bierzemy tutaj tą wodę, tą ciecz. I tu są takie grzybki. Musimy aktywować te grzybki właśnie, poruszając wodą cieczą raz w jedną, raz w drugą stronę. Chociaż water, czyli to będzie chyba woda, no. Dobra, rurka jakaś. Lecimy. Tutaj, żeby nam się woda nie przypaliła czasem za mocno. Dobra, w drugą stronę. Opa. Co do długości odcinka. Myślę, że tak po 10 minut, 15 może, nie, myślę, że 10 wystarczy chyba na coś takiego. Myślę, że ta rozgrywka Was zaciekawi.
W pewnym sensie, jeżeli gra się podoba, to wiecie, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tej gry. Mi tam się bardzo podoba. Myślę, że jest to raczej gra właśnie, żeby poruszać przy niej jakieś wybrane tematy lub też żeby grać sobie na live w tą grę. Dobra. Ta woda niech przeleci tutaj. I wszystko ładnie spływa. O, i teraz wiem, co trzeba zrobić. Teraz trzeba rozruszać tą wodę tak, aby tam do góry aktywowała przycisk, który nam umożliwi dalszą drogę. Więc troszeczkę rozbujamy sobie to. Hopa. I z powrotem. Wow, nie było takiej siły w tym. Dobra, teraz będzie wystarczająco. Nie no, jeszcze nie. O co chodzi? Tutaj niczego nie ma. Czyli musimy... O, tutaj uderzyć. No i... O, teraz. Zdecydowanie więcej mocy było potrzeba. Hopsa, tutaj woda nam się wlewa. Zamyka nam się tutaj coś tam, nie wiem nawet jak to się nazywa. No i koniec etapu. Wyjście, exit. Zlicza nam punkty, czas, w którym pokonaliśmy level. 2 minuty 41. Dobra, następny levelek. Dobra, teraz będziemy musieli aktywować jakiś grzybek, już widzę po obrazku, domyślam się. Water, tak. Czyli woda, dobra. No i teraz na pewno w komentarzu. Water, woda, a coś ty. O, pięknie. Aktywowany grzybek. I lecimy dalej. Hops. Tutaj do tej zlewki, czy do tej rurki. Troszeczkę nam się ta woda tak rozprężyła, że nie jest to, wiecie, wszystko razem. Wow. Trochę złe rozwiązanie, ale dobra. Myślę, że tą wodą nam się uda.
Dobra, jest dobrze. Tutaj, żeby nam się za mocno nie przypiekła. Wow. Dobra, jest pięknie. Płyniemy dalej. W tą stronę. Znowu w płomienie, ale nie dałem się tak łatwo. I myślę, że chyba zaraz tu się zaliczy ten poziom. O właśnie. To jest drugi chyba już poziom. I teraz będzie pora na poziom trzeci. Czyli szybciutko damy radę poziom trzeci przejść. Roller coaster. Dobra. Kolejny poziom. Znowu wylatuje nam woda z rurki na początku. Bez jakichś tam skojarzeń. No i płyniemy znowu. Płyniemy sobie na dół. I jak już mówiłem, piszcie w komentarzach, na jaki temat mógłbym sobie tutaj porozmawiać przy tej grze. Wypowiedzieć może tak. Bo myślę, że to jest właśnie gra na live lub na jakieś tam wypowiadanie się w dowolnym temacie. Hops. Dobra, płyniemy teraz sobie znowu na dół. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Jakiś zbiorniczek i znowu na dół. Wow, tam troszeczkę wody, ale dobra. Trudno, straciliśmy to straciliśmy. Dobra, płyniemy. Jabodabadu. Tak. Tutaj jakiś płomień, czy płomienie dwa. Dobra. I znowu spływamy na dół. Bardzo mi się podoba grafika w tej grze, nie wiem, czy dodałem, ona jest taka prosta, ale zarazem ma w sobie to coś. Dobra, nie za dużo jest tej wody. Obyśmy dotarli do następnego levelu, do miejsca wyjścia. Czyli tutaj troszeczkę mało jej mamy. No ale jest gites. Czyli przeszliśmy trzeci chapter. Więc tak, zaraz będzie 10 minutek na moim stoperku. No znaczy 9, no ale niedługo już 10, więc przeszliśmy sobie 3 poziomy, więc piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej grze. Nie zapomnijcie oczywiście pozytywnie ocenić, jeśli wam się ta gierka podoba, jeśli podobał wam się mój let's play z tej gry. Oczywiście kciuk w górę i do zobaczenia w kolejnym let's playu z tej gry lub też innej. Trzymajcie się, cześć!